Wycieczka do Indonezji rodziny Młynka. Młynek razem z rodziną postanowili zrobić sobie wymarzone wakacje i wyjechać na egzotyczną wyspę w Indonezji. Mimo swojego luzackiego podejścia do życia, Młynek był bardzo podekscytowany przed wyjazdem. Jego żona i dzieci również nie mogły się doczekać egzotycznych przygód. Po dotarciu na miejsce, zaczęli odkrywać piękno indonezyjskiej przyrody i kultury, jednak ich wakacje nie były pozbawione niebezpieczeństw. Podczas jednej z wycieczek, Młynek z rodziną natknęli się na węża. Bez zastanowienia, Młynek chwycił go za głowę, myśląc, że to zabawka lub atrapa. Okazało się, że to żywy wąż, który bardzo szybko zaczął się kręcić i chwycił Młynka za rękę. Na szczęście udało mu się szybko uwolnić i uciec. Ich przygody nie kończyły się tam. Podczas próby przekroczenia granicy między Indonezją a Malezją, okazało się, że nie mieli odpowiednich dokumentów. Przez kilka godzin czekali na granicy, zanim w końcu udało się wszystko załatwić. Gdy już szczęście dopisało, Młynek miał kolejną wpadkę. W samolocie, w czasie turbulencji, prawie urwał siedzenie, na którym siedział. Dla Młynka i jego rodziny było to doświadczenie, które na długo zostanie w ich pamięci. Mimo wszystkich nieprzyjemności, ich wakacje były pełne przygód i niezapomnianych chwil. Młynek z rodziną są przekonani, że nigdy nie zapomną o tym wyjeździe i będą mieli wspaniałe historie do opowiadania swoim przyjaciołom i rodzinie. Był to 18. fragment książki Poddupnik autorstwa Dawek.